W dniu dzisiejszym zapraszamy Państwa na 17. Międzynarodową Konferencję Science and Industry Challenges and Opportunities. Jest to konferencja, która ma swoją już długą historię w naszym uniwersytecie. Jest organizowana przez Instytut Nauk Chemicznych, Sieć Badawczą Łukasiewicz, Instytut Nowych Syntez Chemicznych w Puławach oraz Polskie Towarzystwo Chemiczne. Łączymy nasze badania, które prowadzimy w instytutach badawczych, w uniwersytetach, politechnikach, razem z zapotrzebowaniem płynącym z rynku. Dlatego też nasza konferencja trwa 3 dni, obejmuje 8 paneli, w ramach których nasi pracownicy będą prezentowali wyniki swoich badań, a goście, którzy przyjechali do nas z Serbii, z Niemiec, z Kazachstanu, również połączą naukę z przemysłem.
Science and Industry Challenges and Opportunities, kolejna konferencja z cyklu konferencji łączących biznes i naukę, a raczej naukę z biznesem. Inicjatywa Instytutu Nauk Chemicznych i szeregu bardzo ważnych instytucji, które współpracują z naszym instytutem. Konferencja poświęcona wymianie doświadczeń, ale również nawiązywaniu kontaktów, które później owocują przyszłymi projektami i komercjalizacją. A chciałbym zauważyć, że Instytut Nauk Chemicznych jest jednym z trzech najlepiej komercjalizujących instytutów na naszym uniwersytecie.
Jest to bardzo duże wyzwanie, połączenie nauki z przemysłem, ale sądząc po frekwencji i sądząc, jak wiele lat ta konferencja już ma miejsce, w tym po raz pierwszy w języku połączenie polskiego i angielskiego, to przynosi to rezultaty, z czego się bardzo cieszymy.
Jeżeli chodzi o główny temat, to przede wszystkim chciałbym odpowiedzieć na pytania, dlaczego właśnie ten cały proces badań przedklinicznych trwa aż tak długo. Dlaczego przynajmniej 10 lat potrzeba na to, żeby wprowadzić nowy lek na rynek i jakie są przede wszystkim główne ograniczenia tego procesu.